Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na październik 2020 roku dla osób spod znaku ryb. Proszę Państwa, dosyć wyjątkowy miesiąc, w którym mają miejsce dwie pełnie, czyli będą okazje, żeby różne rzeczy się dopełniały, kończyły, realizowały. Miesiąc może być dosyć intensywny, może być nawet trudny, ale jest też nów księżyca, więc szanse na nowe rzeczy jak zawsze. To będzie czytanie ogólne dla wszystkich ryb, natomiast jeżeli ktoś się w tym nie odnajdzie, a ma potrzebę dopytania o jakieś swoje prywatne sprawy, o jakieś ma pytania, które dotyczą tylko jego, zachęcam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Co dla ryb w październiku? Co dla ryb w październiku? Król kielichów. Albo to jesteście wy, albo ktoś w waszym otoczeniu. Król kielichów jest to energia znaków wodnych, czyli ryby, rak i skorpion. Natomiast to może być też ktoś inny przy was, ktoś, kto jest dla was wsparciem, kto być może was kocha, być może wasz partner, opiekun, rodzic, ktoś, kto jest waszym przyjacielem na dobre i na złe, ktoś, kto darzy was przyjaźnią czy miłością bezwarunkową. Co wam może pomagać lub przeszkadzać? Diabeł. Diabeł, karta koziorożca, ale też karta toksyczności, uzależnień, nałogów, trzymania się czegoś, od czego trudno się oderwać, albo nawet jeżeli macie intencję coś zostawić, to jest bardzo trudne, ponieważ ten diabeł trzyma nas po prostu jak na smyczy, jak na łańcuchu, tak? I bardzo trudno to zostawić, więc z czym najtrudniej jest? Wiadomo, z uzależnieniami. I to mogą być nie tylko takie uzależnienia, jakie w pierwszej chwili przychodzą nam na myśl, że jakiś alkohol, narkotyki, papierosy. Nie. To może być też uzależnienie od osoby albo lęk przed odejściem, nie wiem, na przykład z pracy, która nas wyczerpuje, która nas nie zadowala, która nie daje nam żadnego rozwoju, a my mimo wszystko boimy się zrobić krok naprzód, tak jakbyśmy byli uwiązani, tak jakbyśmy byli po prostu w niewoli. To może dotyczyć każdej relacji, tak? Załóżmy, że niektórzy boją się wyprowadzić od rodziców, niektórzy boją się odejść od partnera, że sobie nie poradzą. To jest tylko lęk. Przyczyna obecnej sytuacji. Siódemka buław. Siódemka buław mówi o ostrożności, o braku zaufania, o chronieniu dostępu do siebie, o takim wyznaczaniu granic. I myślę, że dla tego diabła Dobrze, żebyście takie granice wyznaczyli, cokolwiek on znaczy dla Was, tak? W waszej sytuacji, w waszym prywatnym odniesieniu. Co było w przeszłości? Magik. Bardzo trudne połączenie kart. Magik i diabeł to są osoby manipulujące, to są osoby uzależniające, to mogą być osoby narcystyczne, relacje narcystyczne, patologiczne, psychopaci, którzy na nas wpływają, którzy nas ograniczają, którzy nas zastraszają. Relacje także, które mogłyby się wydawać relacjami romantycznymi, a takimi nie są, ponieważ my jesteśmy nie zakochani, tylko bardzo zauroczeni, bardzo wkręceni w coś, w jakąś relację, od której trudno się oderwać, chociaż być może zauważycie to, że to jest nie miłość, tylko manipulacja w niektórych przypadkach, że coś Was wciągnęło za mocno i zaczniecie właśnie wyznaczać te granice, zaczniecie być bardziej asertywni. Co macie w głowie? O czym myślicie? 10 mieczy. Albo myślicie o tym, żeby to zakończyć, albo jesteście już tak zmęczeni, że popadacie w depresję. Ciężka sytuacja z odcięciem się od czegoś, jakby trudno Wam jest to zrobić. Natomiast macie już świadomość, że coś Was bardzo mocno męczy, bardzo mocno. Co w najbliższym czasie? Dziewiątka monet. Spełnienie marzeń, ale także docenienie siebie. Dziewiątka monet to jest wartość, to jest poczucie wartości własnej, tak? Jeżeli my czujemy się mniejsi niż ktoś inny, głupsi, mniej zaradni, jacyś tacy do niczego, to prędzej trafimy na osoby, które nami manipulują, które są sprytniejsze, które są jakby nastawione na wykorzystywanie takich osób, które się poddają temu, bo manipulant wie, co robić, wie, jak podejść, żeby kogoś sobie podporządkować. Więc tutaj pokazuje się stawianie granic. Nawet w pierwszym momencie może to być takie asekuracyjne, ale potem będą to zdrowe granice. Owszem, na to i na to się zgadzam, ale na to już nie pozwalam. Dowartościowanie siebie. Wasze nastawienie w tej sytuacji. Sukces, szóstka buław. Karta mówi, że wy wierzycie, że to się wszystko fajnie poukłada, że odzyskacie siebie, że osiągniecie to, na czym wam zależy. I te karty, tak naprawdę dopiero od tej karty zaczyna się przyszłość. Tutaj mamy, właściwie od tej. Te 5 kart właściwie bardziej dotyczy tego, co już było. Tutaj zaczyna się to, co będzie, to, co ma być, więc wy już prawdopodobnie zostawiacie za sobą Relacje albo sytuacje, które Was trzymają po prostu jak w potrzasku, jak w imadle, jak w jakimś, jak we wnykach, tak? Po prostu coś, co Wam nie pozwala na żaden manewr, ale Wy już tutaj się poczujecie silniejsi i poczujecie, że Wy możecie to zrobić. Wasze otoczenie, Rydwan. Rydwan to karta raka, to karta takiego ruszenia do przodu, więc możecie mieć osobę motywującą, która gdzieś z boku Was trochę zachęca, trochę Wam doradza, mówi, jak pewne sprawy załatwić, bo w karcie Rydwanu jest jakby nakierowanie się na właściwe tory. Coś, co się do tej pory gdzieś rozchodziło, gdzieś nie można było tego utrzymać, to teraz jakby będziecie potrafili zrobić krok naprzód i żeby jakby wybrać odpowiedni kierunek, odpowiedni cel. Wasze nadzieje lub obawy. Pustelnik. Karta Panny, karta, która mówi o tym, że pracujemy samodzielnie, że sami znajdujemy rozwiązanie, że szukamy tego światełka w tunelu, czyli jeżeli mam jakiś problem, to się naprawdę zastanawiamy, co z tym zrobić, jak to załatwić i naprawdę liczymy na siebie. Dla niektórych to może być obawa, że zostaniemy z czymś sami, że coś spadnie tylko na was, tak? Natomiast no, czasami są takie okoliczności, że no, musimy coś wykonać sami i nikt za nas tego nie zrobi. Rezultat Paź Mieczy. Paź Mieczy mówi o uczeniu się nowych rzeczy, mówi o młodych ludziach, mówi o dowiadywaniu się, na temat, który nas interesuje, ale też o plotkach czy informacjach, które dochodzą do nas wbrew naszej woli, albo być może plotkach na nasz temat. Generalnie tutaj chodzi o zbieranie informacji. To jest czasami nawet karta detektywa, takiego śledzenia, takiego przyglądania się, obserwacji, tak? To mogą być nowe zainteresowania. Może Wam coś tutaj się spodoba, będziecie chcieli się czymś zajmować, ale to jest jakby taki początek drogi. Natomiast najpierw, co musicie zrobić, to się tutaj uwolnić od lęku, od czegoś, od takiego poczucia niemocy, że wy sami to nic nie możecie. To nieprawda. To nie jest prawda. Dobra. Kim jest diabeł? O co chodzi z diabłem? Siódemka monet mi się pokazała. Dwójka mieczy. Słuchajcie, tu jest...
Trudność z podjęciem decyzji, bo nie ma działania. Tutaj dopiero się pokazuje działanie. Wtedy, kiedy się poczujecie silniejsi. Tak naprawdę to jest takie trochę poddanie się temu diabłu. Czyli czy to nauk jest, czy to jest jakaś osoba, czy jakaś relacja trudna, czy właśnie praca, w której jest mobbing albo niedocenianie. Wy tutaj nie podejmujecie takiej decyzji, dopiero tutaj może gdzieś po połowie miesiąca dopiero gdzieś może odwagi takiej nabierzecie, bo was to doprowadza do depresji. No jest magik, okej, gorzej już nie będzie, dobrze. Od połowy miesiąca myślę, że taki oddech złapiecie, wiatru w żagle nabierzecie i zaczniecie ruszać z miejsca. Macie osoby, które was wspierają. Karta Gwiazdy mówi o tym, że albo wy macie w sobie tą moc i nad wami jest szczęśliwa gwiazdka. Czyli takie wiadomo prowadzenie z góry, jakieś szczęśliwe zbiegi okoliczności, ale też jakieś osoby mogą być wspierające was, więc tak naprawdę nie należy się bać. I to, co jest dzisiaj odczuwane jako brak, jako strata, wy się tutaj zaczniecie doceniać, bo wy teraz możecie się czuć jako zostawieni sami sobie. A będzie tak, że będziecie docenieni przez kogoś, bo proszę pamiętać, że ludzie nas widzą tak, jak my siebie samych widzimy. Rydwan, co oznacza rydwan? Co was tutaj, no pięknie, rodzina, ewentualnie jakiś mentor, ktoś wspierający, mądry, ale mądry taki, tu nie chodzi o fachowość, tylko bardziej o mądrość życiową, o takiego przewodnika duchowego, kogoś, kto potrafi tak życiowo doradzić, tak? Być może psycholog. Bardziej tu widzę psychologa niż na przykład, nie wiem, doradcę podatkowego. To jest coś takiego. I z tym ruszycie do przodu. I co oznacza paź mieczy? Ósemka buław. Możecie kogoś poznać, możecie kogoś poznać przez internet, uczyć się czegoś nowego przez internet, kursy, nowe umiejętności. To nie muszą być w ogóle sprawy związane z pracą, to mogą być kwestie zainteresowań, nowych pasji, odkrywania czegoś w internecie. Prawdopodobnie niedługo znowu będziemy, zresztą chyba muszę zrobić na ten temat czytanie, będziemy prawdopodobnie znowu ograniczani, no może już nie tak jak na wiosnę, na co liczę, że to nie będzie takie zamknięcie nas, natomiast jakby zachęcenie, nawet pogoda czy pora roku sprzyja temu, żeby dłużej siedzieć w domu i możecie przez internet dużo rzeczy nowych się dowiadywać. Możecie śledzić kogoś albo być śledzeni na portalach społecznościowych, możecie zawierać też znajomości nowe. Rada dla Was na ten miesiąc.
Rycerz buław, działaj. Idź za swoją pasją, to jest karta pasji, zaangażowania, ciekawości świata. Wy za tym macie iść, macie zauważyć swoją taką wewnętrzne jakieś zainteresowania, które są takim waszym przewodnikiem, tak? Czyli coś mnie ciągnie, znaczy, że to mnie kieruje, w tym kierunku mam iść i w tym kierunku będziecie szli. Być może jakiegoś doradcę, jakiegoś nauczyciela znajdziecie, tak? To, co tutaj mówiłam o tych kursach, to może być równie dobrze właśnie ktoś, kto jest jakimś... No, prowadzi, <laughs> to się ładnie nazywa e-tutor, tak? Czyli ktoś, kto w internecie prowadzi jakieś szkolenia, wyjaśnia coś, tłumaczy, pokazuje i tak dalej, i tak dalej. Dużo filmików na YouTube, zachęcam. Generalnie to chodzi o to, żeby działać, żeby się angażować w coś, żeby być ciekawym świata i się nie zamykać. Życzę Wam udanego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.